Dzień dobry Państwu. Zbliżają się wybory samorządowe w listopadzie dwa tysiące czternastego roku i wznawiamy nasze filmiki na temat plakatów i banerów wyborczych różnych komitetów. Proszę popatrzeć. Komitet Truskolaskiego, Marcin Szczudło. Tadeusz Truskolaski, drodzy Państwo, to jest dwukrotny prezydent Białegostoku. I jak widzicie, startuje, startuje w wyborach pod szyldem swojego nazwiska. To jest komitet wyborczy Tadeusza Truskolaskiego, a nie komitet P O czy komitet e, PiSu. Ale na tym banerze widzicie Marcin Szczudło. To jest człowiek, który był w poprzedniej kadencji w PiSie. Czyli, drodzy Państwo, jeżeli prezydent, były prezydent, który był popierany przez Platformę, dzisiaj startuje pod swoim szyldem, pod swoim nazwiskiem, jeżeli go popierają działacze partii politycznych, którzy przepisują się do tak zwanych niezależnych, w nawiasie niezależnych komitetów pod nazwiskiem znanej osoby, to, drodzy Państwo, to jest komitet po prostu zwykłych urzędasów. Jeżeli na to zagłosujecie, to w Białymstoku się nic nie zmieni. Będzie to, co było dotychczas. Zostaniecie po prostu bez pracy. Tutaj sobie podają ręce. Widać, że Tadeusz Truskolaski czuje się mocnym kandydatem, dlatego że nie startuje i nie jest popierany przez Platformę, tylko startuje pod swoim nazwiskiem. Ale to jest możliwe tylko dlatego, że dwie kadencje pełnił funkcję prezydenta miasta, czyli jest znany. Ale jest urzędasem i tutaj człowiek z PiSu, Szczudło, który współpracuje z człowiekiem z P O. Czyli sami widzicie, że urzędasy współpracują między sobą, żeby w tych wyborach znowu mieć pracę na następne cztery lata. Nie głosujcie na urzędasów, bo oni dla was nic nie zrobią. To się dla was skończy na następne cztery lata chodzeniem po pustym Białymstoku i szukaniem pracy, bo pieniądze znowu będą wydawane na jakieś imprezy kulturalne, na jakieś instalacje kulturalne, ale nic nie pójdzie na zakłady pracy. Miasto będzie zadłużane, aż w końcu wkroczy komornik do Urzędu Miejskiego Białystok. Tutaj mamy, drodzy Państwo, yy, plakat Roberta Żylińskiego z Komitetu Wyborczego Wyborców Robert Żyliński, Rozbudźmy Białystok. Ale nie jest to osoba nieznana, nie jest to komitet Żylińskiego, bo Żyliński jest człowiekiem P S L u. On był w P S L u i piastował różnego rodzaju funkcje w administracji z P S L u. Dlatego to jest po prostu czysta kpina.
Ten baner wyborczy, żyrafy wychodzą z szafy. Rzeczywiście, oni są żyrafami. Co cztery lata wychodzą na wybory po to, żebyście na nich zagłosowali i przez nowe cztery lata pozostawaliście po prostu bez pracy. Takie to są żyrafy urzędase, żeby zostać na następne cztery lata w pracy. No to jest po prostu kpina z wyborców. Ktoś, kto jedzie samochodem przy drodze, to po prostu myśli, że to jest jakiś komiks, tak? Jakaś historia obrazkowa. A tutaj żyrafa, Żyliński, wychodzi z szafy. Tak to można po prostu odczytać. I ja to tak odczytuję. Facet przez cztery lata ukrywał się na stanowiskach administracyjnych jako urzędnik i teraz wychodzi z szafy na następne wybory, żebyście znowu na niego zagłosowali. A jak wybory się odbędą, dostanie mandat, zostanie radnym, to znowu wejdzie do szafy, znowu się zamknie i znowu będzie obojętny na problemy miasta Białystok, bo w Białymstoku trzeba pieniądze przeznaczyć na zakłady pracy. Innej opcji nie ma. Inna opcja to młodzi ludzie po studiach swoje dyplomy chowają do szafy i jadą na saksy. A tak po tych wyborach, jak dacie pracę Żylińskiemu, dacie Szczudło pracę, zagłosujecie na Truskolaskiego, tak? To te żyrafy urzędnicze wejdą do szafy, zamkną się w szafie i będą siedzieć cicho. Nie będą waszych problemów załatwiać. Oni tylko teraz wychodzą ze swoimi banerami, ale to jest po prostu skandal, bo przez następne cztery lata się nic nie zmieni. Białostoczanie nie potrafią zorganizować, drodzy Państwo, komitetów niezależnych, bo widzimy, że po prostu społeczeństwo nie działa politycznie i efekty są tego takie, że po prostu większość komitetów wyborczych to są komitety urzędasów, którzy teraz znowu wychodzą z szafy, żeby zostać wybranym na następną kadencję. No i dlatego takie są efekty. Dlatego będziecie w tym kraju bez pracy, bez perspektyw, drodzy Państwo.